Osoba, która cię zraniła, wraca. Chce twojego przebaczenia. Jesteś na to przygotowany? Zniszczyła twoje zaufanie, zostawiła głębokie blizny i być może na zawsze zmieniła coś w tobie. Teraz, z ciężarem swoich własnych wyborów, wraca. Co powiedzieć? Co zrobić? Stawisz czoła tej chwili, czy od niej uciekniesz? Przebaczenie może wyzwolić, ale także boleć. Więc czy jesteś gotowy usłyszeć, co ma do powiedzenia? Wiedziałeś, że ten dzień może nadejść, ale może nie byłeś na niego naprawdę przygotowany. Osoba, która cię zraniła, która zostawiła cię w kawałkach, jest tutaj. Nie w twoich myślach, nie jako odległe wspomnienie. Jest tutaj naprawdę. Próbując znaleźć właściwe słowa, ale żadna wymówka nie wydaje się wystarczająca, prawda? Pytanie brzmi, chcesz usłyszeć, co ma do powiedzenia? Ta sytuacja nie jest prosta. Może gdzieś głęboko wyobrażałeś sobie, jak wyglądałby moment jej powrotu. Może powtarzałeś w myślach słowa, które miałeś powiedzieć, a może zdecydowałeś, że nawet nie będziesz słuchać. Ale teraz, kiedy to się dzieje, wszystko wydaje się o wiele bardziej skomplikowane. Ból, który spowodowała, nie zniknął. Niektóre rany goją się, ale zostawiają blizny, a inne nawet nie mają szansy się zagoić, pozostają otwarte, pulsując, gdy najmniej się tego spodziewasz. I ta osoba, teraz tak żałująca, jest za to odpowiedzialna. Ale czy jej skrucha zmienia to, co czujesz? Czy wysłuchanie jej słów robi jakąkolwiek różnicę? Spędziłeś noce, próbując zrozumieć powód tego, co się stało, szukając wyjaśnień, szukając powodów, które usprawiedliwiałyby to, co się wydarzyło. A teraz, kiedy te powody mogą w końcu zostać przedstawione, musisz zdecydować. Jesteś gotowy, by je usłyszeć? Bo słuchanie oznacza stawienie czoła bólowi. Oznacza ponowne odwiedzenie wszystkiego, co próbowałeś zostawić za sobą. A co ważniejsze, czy jej prośba o przebaczenie przyniesie ulgę, której oczekujesz? Czy może będzie to tylko kolejny ciężar do dźwigania? Stoi tam przed tobą z oczami pełnymi czegoś, co wygląda jak skrucha, ale wiesz, że sama skrucha nie wymazuje tego, co się stało. Jej słowa nie cofną tego, co już zostało zrobione. Więc czego oczekujesz od tej chwili? Uzasadnienia, wyznania, zamknięcia historii, czy nic z tych rzeczy? Może teraz nie masz odpowiedzi. I to jest w porządku. To normalne czuć się zagubionym w obliczu czegoś tak emocjonalnie intensywnego. Ale musisz pamiętać o jednej ważnej rzeczy. Ta chwila nie jest tylko o niej i o tym, co czuje. To o tobie, o tym, czego potrzebujesz, o tym, na co zasługujesz. Jeśli przyszła tu, żeby prosić o przebaczenie, to nie znaczy, że masz obowiązek je dać. Przebaczenie jest wyborem, nie długiem. I bez względu na to, jak bardzo uczono cię, że wybaczenie jest szlachetnym gestem, nikt nie może zmusić cię do tego, zanim będziesz gotowy.
Lub zanim będziesz chciał. Więc co zamierzasz zrobić? Może masz ochotę krzyczeć, wylać całą złość, cały żal, który gromadził się tak długo. Może masz ochotę odwrócić się i odejść, nie mówiąc ani słowa. Albo może po prostu chcesz usłyszeć, co ma do powiedzenia, nawet jeśli nie wiesz, czy jesteś na to gotowy. Ale oto coś, o czym musisz pamiętać. Bez względu na twoją reakcję jest ona ważna. Masz prawo czuć to, co czujesz. Nie ma dobrej ani złej sposobu radzenia sobie z tym. Ta chwila należy do ciebie i to ty możesz zdecydować, jak się z nią uporać. Teraz spójrz na nią. Tam jest bezbronna, może równie zagubiona jak ty. Mówi, że jej przykro, że chciałaby cofnąć czas i zrobić wszystko inaczej. Ale czy naprawdę rozumie, co zrobiła? Czy zdaje sobie sprawę, ile cierpiałeś? Może jej skrucha jest szczera. Może naprawdę nie spała po nocach, myśląc o konsekwencjach swoich działań. A może to tylko egoistyczny gest, coś, co robi, aby ulżyć swej sumieniu. To nie ma znaczenia. Ważne jest to, co ty czujesz i co z tym zrobisz. Chcesz wybaczyć? Bo wybaczenie wbrew temu, co mówią, nie dotyczy jej. Nie chodzi o usprawiedliwienie ani zapomnienie. Chodzi o ciebie, o uwolnienie się od tego, co nadal cię trzyma. Ale może nie jesteś gotowy, by wybaczyć. I to jest w porządku. Niewybaczanie to też wybór. Najważniejsze jest, abyś podjął tę decyzję dla siebie, a nie dla niej. I co teraz? Co powiesz? Będziesz słuchać, mówić, czy po prostu skończysz to tu i teraz? Bez względu na to, co wybierzesz, decyzja należy do ciebie. Ona nadal stoi tam, patrząc na ciebie. Jest coś w jej oczach. Może skrucha, może smutek, a może tylko strach. Strach przed tym, co możesz powiedzieć lub zrobić. A gdy cisza między wami narasta, czujesz ciężar wszystkiego, co przeżyłeś. Każde jej słowo, każdy gest, każdy wybór, który zniszczył coś w tobie, wszystko wraca. I co teraz? Jak podążać dalej? Bierzesz głęboki oddech. To nie jest łatwe. Nie było łatwo wcześniej i na pewno nie jest łatwiej teraz. Bo osoba, która kiedyś miała moc cię zniszczyć, prosi o coś, co dla ciebie może wydawać się niemożliwe. Chce, żebyś posłuchał, zrozumiał, wybaczył. Ale czy na to zasługuje? To pytanie pulsuje w twoim umyśle nieustannie. To, co zrobiła, było zbyt poważne. Wiedziała, że robi źle. Wiedziała, że cię rani, a mimo to zrobiła to. Dlaczego? Co ją motywowało? Czy w ogóle wtedy myślała o konsekwencjach? Czujesz ochotę zapytać, zmusić ją do wyjaśnień, ale część ciebie nie chce tego słyszeć. Część ciebie boi się, że odpowiedzi będą gorsze niż milczenie, bo w głębi duszy jest to bolesna wątpliwość. Czy to, co powie, pomoże ci, czy zrani cię jeszcze bardziej?
I wtedy wspomnienia zaczynają się pojawiać. To nie tak, że zapomniałeś, bo zapomnieć nigdy nie było opcją, ale teraz są one żywsze niż kiedykolwiek. Te ostre słowa, które powiedziała, działania, których nigdy nie mogłeś usprawiedliwić, sposób, w jaki wyszła z twojego życia bez oglądania się za siebie lub, co gorsza, jak została, ale nie zrobiła nic, aby naprawić to, co było zepsute. Czego teraz od ciebie oczekuje? Reakcji? Natychmiastowej ulgi? Znaku, że między wami wszystko jest w porządku? Ale prawda jest taka, nie jest w porządku. Nadal boli, nadal ciąży. I może ona nigdy nie zrozumie, jak bardzo. Bo choć mówi, że jest jej przykro, nie przeżyła tego, co ty przeżyłeś. Nie czuła tego, co ty czułeś. Zauważasz, że patrzysz na nią, nic nie mówiąc. A ona z kolei wydaje się jeszcze bardziej zdenerwowana. Może wyobrażała sobie, że będzie łatwiej. Że wystarczy się pojawić, powiedzieć przepraszam i wszystko będzie załatwione. Ale teraz jest dla niej jasne, że to nie takie proste. A ty? Czy jesteś gotowy zrobić z tego coś więcej? Czy jesteś gotowy otworzyć usta i w końcu powiedzieć, co już od dawna cię dławi? Może tego potrzebujesz. Może musisz wyrzucić całą złość, żal, urazę. Powiedzieć jej dokładnie, przez co przeszedłeś, co czułeś, jak bardzo walczyłeś, aby złożyć wszystkie kawałki siebie samego po tym, co zrobiła. Może musisz, aby wiedziała wszystkimi słowami, jak bardzo cię zraniła. Albo może nie musisz nic mówić. Może milczenie jest twoją odpowiedzią, bo w głębi duszy nie jesteś jej nic winien, nawet wyjaśnień, ale przebaczenie to inna kwestia. Przebaczenie jest trudne. Przebaczenie jest zagmatwane, ponieważ często przebaczenie wydaje się oznaczać, że to, co się stało, już nie ma znaczenia. A to nieprawda. To, co się stało, ma znaczenie. Ma znaczenie, ponieważ cię zmieniło, ponieważ naznaczyło cię w sposób, którego nikt inny nie może zrozumieć. Ale przebaczenie nie polega na mówieniu, że wszystko jest w porządku. Przebaczenie polega na zdjęciu tego ciężaru z twojej piersi, tego jadu, który czasami wydaje się rozprzestrzeniać w tobie bez kontroli. Przebaczenie polega na tym, aby nie pozwolić, by to, co ona zrobiła, nadal cię definiowało. A to nie oznacza, że musisz zapomnieć. Nie musisz udawać, że nic się nie stało. Nie musisz z nią przebywać, jeśli nie chcesz. Nie musisz dawać jej miejsca z powrotem w swoim życiu. Przebaczenie należy do ciebie, a ty decydujesz, co z nim zrobić. A jeśli teraz nie chcesz przebaczyć? W porządku. Nikt nie może cię do tego zmusić. Nie ma odpowiedniego czasu, właściwego sposobu. To twoja podróż, nie jej. Czujesz, że coś się w tobie porusza. Mieszanina emocji, których nawet nie potrafisz dobrze zidentyfikować. Gniew, smutek, zamieszanie, a może nawet mały płomyczek ulgi.
Ponieważ w pewien sposób dobrze jest usłyszeć, że ona rozpoznaje swój błąd. Ale to nie wymazuje tego, co się stało. W końcu zaczyna mówić. Słowa wychodzą cicho, niepewnie, pełne pauz. Nie wiem, od czego zacząć, mówi, patrząc na podłogę. Po prostu chciałam, żebyś wiedział, że myślę o tym każdego dnia. Że wiem, jak bardzo cię zraniłam i że gdybym mogła, zrobiłabym wszystko inaczej. Słuchasz. Każde słowo wchodzi do twojej świadomości jak odległe echo. Wydaje się szczere, wydaje się prawdziwe. Ale czy to wystarczy? Myślisz o wszystkich razach, kiedy pytałeś dlaczego. Dlaczego ona to zrobiła? Dlaczego wybrała tę drogę? A teraz odpowiedź jest tuż przed tobą. Ale może nie chcesz już słuchać więcej wyjaśnień, ponieważ na końcu żadna wymówka nie będzie wystarczająco dobra. Nic, co ona powie, nie może wymazać tego, co się stało. I w tym momencie zdajesz sobie sprawę z czegoś ważnego. Teraz to ty masz władzę w swoich rękach. Przez długi czas to ona miała kontrolę. To ona była odpowiedzialna za ból, łzy, poczucie pustki, które cię towarzyszyły. Ale teraz ty masz kontrolę. Ty decydujesz, co robić. Ty decydujesz, co powiedzieć. Ona tam jest, czeka na twoją odpowiedź. Być może czeka, aż krzykniesz, albo zapłaczesz, albo po prostu odwrócisz się plecami. Może nie wie, czego się spodziewać. A ty? Wiesz, co chcesz powiedzieć? Możesz przebaczyć i uwolnić ten ból. Możesz zatrzymać przebaczenie, dopóki nie będziesz gotowy. Albo możesz nigdy nie przebaczyć, bo czasami niektórzy ludzie nie zasługują na ten gest. Ale niezależnie od tego, jaki będzie twój wybór, pamiętaj o jednej rzeczy. Zrób to dla siebie. Nie dla niej. Nie dla tego, czego ona chce. Nie dla tego, czego ona oczekuje. Zrób to, bo tego potrzebujesz, bo to pomoże ci iść naprzód. Cisza znowu się przedłuża. Ona nadal patrzy na ciebie, jakby każda sekunda była testem. I wtedy bierzesz głęboki oddech i podejmujesz decyzję. Co jej powiesz? Co zrobisz od teraz? Patrzysz na nią. Cisza jest nie do zniesienia, prawie ogłuszająca. W twojej głowie jest burza myśli, ale żadna z nich nie wydaje się wystarczająco jasna. Czujesz, że jesteś ciągnięty w różnych kierunkach i każdy z nich wydaje się równie ciężki. Przebaczyć, nie przebaczyć, skonfrontować się, milczeć. Co robić? Ona nadal stoi przed tobą. Napięcie jest widoczne w każdym ruchu, w każdym geście. Zauważasz, że ona się powstrzymuje, jakby się bała, że każde twoje słowo mogłoby ją rozbić na kawałki. Ale jest też coś więcej, coś, czego może się nie spodziewałeś zobaczyć, wrażliwość.
I to cię irytuje. Irytuje, bo wydaje się niesprawiedliwe, że teraz ona jest osłabiona, gdy to ty cierpiałeś przez cały ten czas. Chcesz krzyczeć, chcesz jej powiedzieć, że wrażliwość nie jest usprawiedliwieniem, że słowa żalu nie wymazują nocy płaczu, dni wątpliwości i samotności, które przyniosło to, co ona spowodowała. I mimo to nie krzyczysz. Ty po prostu tam stoisz, obserwując, podczas gdy próbujesz uporządkować chaos w sobie. Dlaczego teraz? To pytanie rozbrzmiewa w twojej głowie. Dlaczego wybrała ten moment, aby wrócić? Czy zrozumiała w końcu, co zrobiła? Czy może szuka ulgi dla siebie samej? Może potrzebuje wybaczenia, aby ruszyć dalej, ale nie jesteś pewien, czy jesteś gotów jej to dać. Bo jeśli jej wybaczysz, co pozostanie dla ciebie? Ja wiem, że to, co zrobiłam, jest niewybaczalne. Zaczyna, przerywając twoje myśli. Jej głos jest drżący, ale pewny. Wiem, że nie mogę cofnąć czasu, ale musiałam spróbować. Musiałam przynajmniej powiedzieć, że mi przykro. Wziąłeś głęboki oddech. Te słowa przykro mi, bo są tak łatwe do wypowiedzenia. Tak lekkie dla tego, kto je mówi. Ale dla tego, kto ich słucha, niosą prawie nieznośny ciężar. Bo słuchanie ich oznacza ponowne przeżywanie wszystkiego. Przeżywanie bólu, wspomnień, tego, co zostało zniszczone. A ona? Czy ona rozumie, o co prosi? Czy rozumie, że te słowa nie mają mocy, aby zmazać to, co się stało? Czujesz, jak w tobie buzuje złość. Nie ta wybuchowa i przemijająca złość, ale głęboka, gęsta złość, która była przechowywana tak długo, że niemal stała się częścią ciebie. Zastanawiasz się, czy naprawdę zasługuje na to, abym marnował swoje słowa, swoją energię, swój ból, próbując sprawić, by zrozumiała coś, czego być może nigdy nie pojmie? Ale jednocześnie jakaś część ciebie czuje, że musisz coś powiedzieć. Nie dla niej, ale dla siebie. Bo choć ona może nie zrozumieć, to ty zasługujesz na to, aby być wysłuchanym. Podnosisz wzrok, aby na nią spojrzeć. Czeka. Cicha, niepewna, niemal jak cień tego, co pamiętałeś. Zauważasz, że w jakiś sposób czas również upłynął dla niej. Ciężar jej wyborów jest widoczny na jej twarzy. I czujesz mieszankę emocji. Złość tak, ale także pewną empatię. Nie za to, co zrobiła, ale za to, kim jest teraz. Osobą, która wyraźnie walczy ze swoimi własnymi demonami. Ale czy to ma znaczenie? Czy to zmienia cokolwiek dla ciebie? Masz ochotę zapytać. Nie o jakieś proste rzeczy, ale o te trudne, niewygodne pytania, które nigdy nie miałeś okazji zadać. Na przykład, dlaczego to zrobiłaś? To jest pytanie, które najbardziej cię dręczy, bo do dzisiaj nigdy tego nie zrozumiałeś. Odpowiedzi, które sam sobie stworzyłeś, nigdy nie były wystarczające. Musisz usłyszeć to od niej. Musisz, żeby powiedziała ci z całkowitą jasnością, co ją skłoniło do podjęcia decyzji, które podjęła.
A może zechcesz zapytać, czy zdajesz sobie sprawę, co we mnie spowodowałaś? Bo mimo że mówi, że żałuje, nie jesteś pewien, czy naprawdę rozumie wpływ, jaki miały jej działania. Noce bez snu, pożerająca cię niepewność, poczucie, że nigdy już nie będziesz taki sam. Ale może tak naprawdę to, co chcesz zapytać, jest czymś prostszym i bardziej druzgocącym. Dlaczego ja? Zauważasz, że twój oddech staje się cięższy, że twoje ręce są zaciśnięte w pięści, chociaż nie zdajesz sobie z tego sprawy. Jest w tobie tyle, tyle skumulowane, że wydaje się, że każde słowo, które wypowiesz, będzie niewystarczające, aby wyrazić to, co czujesz. Ona zauważa twoje wahanie. Nie oczekuję, że mi wybaczysz, mówi, spuszczając wzrok. Musiałam tylko spróbować. Musiałam ci powiedzieć, że żałuję, że noszę to w sobie każdego dnia. Ale ty nie chcesz wiedzieć, co ona nosi, bo mimo że mówi, że cierpi, wiesz, że nigdy nie zrozumie, co to znaczyło żyć z konsekwencjami jej wyborów. I wtedy zauważasz coś. Ta rozmowa nie jest dla niej. Nigdy nie była. Jest dla ciebie. Stoisz przed wyborem i on nie ma nic wspólnego z tym, czego ona chce czy oczekuje. Ma związek z tym, czego ty potrzebujesz, żeby iść naprzód. A czego potrzebujesz? Być może będziesz musiał wyrzucić wszystko, co tkwiło w tobie przez cały ten czas. Być może musisz wylać swoją złość, swój ból, swoją frustrację. Być może musisz jej powiedzieć, że bez względu na to, jak bardzo żałuje, to nie zmieni tego, co się stało. A może musisz zrobić coś jeszcze trudniejszego, wybaczyć jej. Nie dlatego, że na to zasługuje, ale ponieważ ty na to zasługujesz. Ponieważ kontynuowanie noszenia tego bólu, tego ciężaru cię pochłania. Ale wiesz również, że wybaczenie nie oznacza zapomnienia. Wybaczenie nie oznacza, że musisz zaakceptować jej powrót do swojego życia. Wybaczenie oznacza tylko, że wybierasz, aby nie pozwolić, by to, co zrobiła, definiowało ciebie. Naprzeciw niej stajesz ponownie. Czas, aby coś powiedzieć. Czas podjąć decyzję, a więc co powiesz? A więc czy wybaczyłbyś? Czy szedłbyś naprzód, nie oglądając się wstecz? Skomentuj, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj po więcej refleksji jak ta.